Kwalifikacje do jutrzejszego konkursu indywidualnego wygrał Robert Johansson. Norwegowie straszą, ale my się nie boimy. Niech czekania na polski medal przyjdzie kres. Zmagania skoczków obserwował dziś w Pjongczangu chory, lecz na stanowisku. Filip Czyszanowski.
Duża skocznia w kompleksie Alpensia na razie w norweskim władaniu. Robert Johansson i Johan Andre Forfang wygrali tutaj dwie sesje treningowe, wygrali i kwalifikacje. Czują się jak u siebie w domu. Koreański klimat im sprzyja, a właściwie wiatr. Gdy wieje mocno pod narty, wydają się nie do zatrzymania.
Jeszcze trzy lata temu chciał zakończyć karierę. Dziś ma medal olimpijski i apetyt na więcej. Robert Johansson, król piątkowych kwalifikacji. Tuż za nim Johan Andre Forfang. Taką konfigurację na dużej skoczni oglądaliśmy już trzeci raz. Dla Norwegów nie ma lepszych warunków od tych panujących w Pjongczangu.
Tak, to prawda, ale czuję, że robimy też postępy, kiedy mamy wiatr w plecy, a to dobra informacja, bo pomaga się rozwijać.
Norwegowie więc faworytami soboty?
Tak, na pewno.
Gdy mówi tak świeżo upieczony mistrz olimpijski, musi być coś na rzeczy. Po zastrzyk polskiego optymizmu zapraszamy do Dawida Kubackiego. Pierwsza czwórka konkursu w sobotę?
Nazwiskami. No to Kubacki, Stoch, Hula, Kot.
Każdy ciągnie raczej w swoją stronę. Medalowe typy Niemców
Andy, Kamil i jeden z Norwegów.
I na koniec norweskie przewidywania.
Robert Johansson, uh, Johan Forfang and uh, uh, probably Stoch.
W naszej mini-sondzie jedno nazwisko przewija się regularnie. Kamila Stocha. Dziś solidnie, ale bez błysku. sto trzydzieści i pół metra w serii próbnej i metr dalej w kwalifikacjach. Jakie to były skoki?
Mogą być trochę lepsze, ale, ale jest jak na dzisiaj wystarczająco.
Bo w końcu za kwalifikacje medali nie przyznają, ale zareklamować swoją formę każdy chce. osiemnastu zawodników przekroczyło granicę stu trzydziestu metrów. A Ryoyu Kobayashi stał się nowym rekordzistą skoczni, sto czterdzieści trzy i pół metra. Zaskoczenie dnia?
Od dwóch dni Kobayashi pokazuje tu dobre skoki, ten ostatni perfekcyjny w perfekcyjnych warunkach. Fajnie się to oglądało.
Rezumé kwalifikacji wygląda tak. Trzech Norwegów w dziesiątce, dwóch Niemców i duet biało-czerwonych. Obok Kamila Stocha najlepszym polskim skoczkiem piątku Maciej Kot. Próba na sto trzydzieści osiem metrów. Kot pokazał olimpijski pazur. W końcu.
Tak, <laughs> pokazałem pazur i to był chyba mój najlepszy skok tutaj w Pjongczang, ale w końcu do tego doszły takie fajne warunki, które nie przeszkodziły, a wręcz pomogły.
Moc na konkurs zachowali Dawid Kubacki i Stefan Hula. Druga dziesiątka.
Trochę brakowało energii w tych skokach. Yy, noga nie pracowała do końca tak jak powinna, ale jutro już powinno być lepiej.
I tego się trzymajmy.
Duża skocznia, wielkie nadzieje. Jak wykorzystać olimpijską szansę, jak błysnąć w kluczowym momencie? Swoje wie czterokrotny mistrz olimpijski Simon Ammann.
Obok mnie e, Simon Ammann. Simon, one hundred forty meters, uh, amazing jump.
Simon, sto czterdzieści metrów w twoim wykonaniu to wspaniały skok.
Uh, what can you say about that?
Co możesz o nim powiedzieć?
Yeah, it was a really nice qualification so far for me.
Tak, to była całkiem udana próba.
Despite the trainings are really not satisfying, I was uh, struggling to find a proper setup in which I really can have my best confidence all the year long.
Do tej pory musiałem pracować nad tym, żeby polepszyć swoje skoki, odbudować zaufanie i wiarę w to, co robię. Te kwalifikacje trochę mnie zaskoczyły
So this qualification was kind of a surprise, and uh, but it showed me that if you are lucky and if you really attack in the air, it can be your day.
i pokazały mi oraz innym, że jeśli masz trochę szczęścia i ostro zaatakujesz, może to być twój dzień.
So it, it, it was nice to experience that.
Zatem miło było tego doświadczyć.
Yes, you have luck because you have a good conditions, good conditions for the uh, very long jump.
Tak, miałeś trochę szczęścia, bo skakałeś w dobrych warunkach, stąd ten daleki skok. Jednak dzisiejsze warunki to była duża loteria.
But today is a big lottery.
It will be the same tomorrow, maybe. So I hope as an outsider or not a, as a top favorite, it's, uh, it can play for me like on a small hill.
Jutro może być podobnie. Więc mam nadzieję, że z pozycji outsidera, a nie faworyta, znów coś osiągnę.
Yeah, but of course I know it must be not the only day X for me, maybe triple X to make my dream come true.
Może to będzie kolejny dzień, kiedy moje marzenia spełnią się.
Okay.
Okay, and the last question is very short because it's cold.
I jeszcze ostatnie pytanie, bo wiem, że jest bardzo zimno.
Yes, I understand. Uh, uh, Simi, could you tell something about the favorites for tomorrow jumps?
Simi, możesz powiedzieć coś o faworytach jutrzejszego konkursu?
Because this is not one man.
Przecież to nie jest jeden zawodnik. Mamy kilku chętnych do złota.
This is the few men who can get the gold.
Ah, it's not so cold like on the small hill waiting up there before the jump, but as I we see and try to see the favorites, you never, you can't say it really clearly.
Nie, nie jest tak zimno jak wtedy, gdy skakaliśmy na normalnej skoczni. Co do faworytów, to mogę tylko powiedzieć jedną rzecz.
I mean, it's pressure on all on the top, and that makes it hard for them.
Ciąży na nich wielka presja. To trochę przeszkadza.
It's the final single competition. That, that doesn't make it easier.
Przecież to ostatnia indywidualna szansa na medal. Łatwo nie będzie, ja nie mam wiele do stracenia.
Just for me, I have nothing to lose. I will enjoy tomorrow, and yeah, favorites are the best, five, ten, maybe you can see whatever.
Faworytów jest pięciu, może dziesięciu. Wszystko może się zdarzyć.
<laughs>
Simi, powodzenia i dziękuję bardzo.
Simi, good luck and thank you very much. Simon Ammann.
A z Simonem Ammannem rozmawiał Sebastian Szczęsny.